Cześć, tu Kasia z north.pl. Pokażę, jak wymienić termostat w kuchence gazowo-elektrycznej. Do tego celu użyję śrubokrętu krzyżakowego, śrubokrętu płaskiego. Będę naprawiać kuchenkę firmy Amica. Producent nakleił tabliczkę znamionową na bocznej ścianie obudowy piekarnika oraz na karcie gwarancyjnej. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek napraw urządzeń elektrycznych pamiętaj o odłączeniu ich od źródeł zasilania oraz opróżnij komorę piekarnika. W pierwszej kolejności ściągam pokrywę szklaną. Unoszę ją. Zamontowana jest na wcisk, zatem wystarczy tylko podnieść ją i odłożyć w bezpieczne miejsce. Ściągam ruszt, następnie pokrywki palników, a w dalszej kolejności korony. Po zdjęciu górnych elementów widoczne są iskrownik, termopara oraz korpus. Korpus palnika przymocowany jest do płyty podpalnikowej za pomocą dwóch śrubek. Biorę śrubokręt i odkręcam je. Wciskam termoparę, iskrownik oraz korpus palnika do środka, aby w trakcie demontażu płyty podpalnikowej nie uszkodzić ich. Postępuję tak samo z pozostałymi palnikami. Od tyłu płyta zamocowana jest na dwie śrubki. Je też należy odkręcić. Teraz mogę bezpiecznie zsunąć płytę podpalnikową. Przytrzymuję ją lekko i przesuwam do siebie. Po zdjęciu płyty podpalnikowej uzyskałam dostęp do śrubki mocującej panel przedni. Taka sama śrubka występuje pod spodem panelu. Jednak w pierwszej kolejności zajmę się demontażem pokręteł. Następnie biorę śrubokręt krzyżakowy i odkręcam śrubki mocujące panel. Zaczynam od śrubki od spodu. Przy demontażu górnej śrubki przytrzymuję panel szklany, żeby mi nie wypadł. Po odkręceniu śrubek panel trzyma się dodatkowo na czterech zaczepach, dwa po każdej stronie. Należy je nieznacznie podważyć śrubokrętem. Robię to w sposób delikatny, z tego względu, że panel jest szklany i mogę go uszkodzić.
Po zdjęciu panelu przedniego uzyskałam dostęp do termostatu. Do termostatu podłączone są dwa przewody, jeden do przełącznika funkcji, natomiast drugi do zasilania. W pierwszej kolejności odłączam przewody. Termostat z przodu przymocowany jest za pomocą dwóch śrubek. Odkręcam je. Przy ostatniej śrubce pamiętam, żeby przytrzymać termostat. Aby zdemontować tylną blachę piekarnika, należy odkręcić 4 śrubki mocujące. Wyciągam blachę, kieruję ją nieznacznie ku dołowi. Czujnik temperatury w komorze pieczenia zamocowany jest na dwóch blaszkach. Należy je odgiąć i wepchnąć czujnik do środka. Wypychany czujnik pojawia mi się z tyłu kuchenki, jednak widzę, że kapilara przytwierdzona jest do ramy kuchenki za pomocą blaszki i dwóch śrubek. Wystarczy w zasadzie, jak odkręcę jedną śrubkę. Odginam i wyciągam kapilarę. Jest to klasyczny, prosty termostat z kapilarą. Kapilara to drut o charakterystycznym kształcie spiralnym, który wchodzi bezpośrednio przez mały otwór do komory pieczenia. Zakończony jest czujnikiem, który kontroluje temperaturę. Mocuję nowy termostat. Z przodu przytwierdzam go do ramy panelu i dokręcam dwoma śrubkami. Termostat mocujemy tak, aby płaska strona trzpienia znajdowała się ku górze. Podłączam przewody do termostatu. Natomiast kapilarę przepuszczam przez oczko mocujące. Po odchyleniu izolacji widzę otwór, w który wkładam czujnik. Następnie od środka komory mocuję czujnik na blaszkach. Nie zapomnij zamocować kapilarę do ramy kuchenki. Po zakończonej wymianie termostatu mogę ponownie zamontować tylną blachę piekarnika. Nakierowuję ją na kanał wentylacyjny, lekko odginam, przytrzymuję i przykręcam śrubki.
Po wymianie termostatu mogę nałożyć panel przedni. Przy montażu zwróć uwagę na zaczepy, aby odpowiednio je dopasować do kuchenki. Dociśnij do kuchenki i sprawdź, czy wszystko jest na swoim miejscu. Po zamocowaniu panelu dokręcam śrubki. Zaczynam od górnej, a następnie dolną. Zamykam drzwiczki od kuchenki i montuję pokrętła. Na koniec mocuję płytę podpalnikową i jej elementy. Zwracam uwagę na zaczepy, aby odpowiednio dopasować płytę. Nakładam ją delikatnie, następnie przesuwam. Przykręcam płytę do kuchenki z tyłu za pomocą śrub. Wyciągam korpus palnika. Nakierowuję termoparę i iskrownik w odpowiednie miejsce. Przytwierdzam śrubkami korpus palnika do płyty. Nowe zamienne elementy wkładam w to samo miejsce. Pamiętaj o wyżłobieniu, aby dopasować iskrownik, pokrywkę palnika, a także ruszt. Ostatnim elementem jest płyta szklana. Nakierowuję ją na zawiasy i opuszczam na dół. I gotowe. Po zakończonej naprawie mogę podłączyć kuchenkę do prądu. Podjąłeś się wymiany? Daj znać w komentarzu, jak Ci poszło.